Nie tak dawno, dawno temu, za siedmioma hałdami, za siedmioma hutami było sobie królestwo, przez które przepływała rzeka w kształcie litery S. W królestwie tym przez pięć złotych lat rządził miłujący bigos i zgodę Król Bul. I wszystkie znaki na ziemi i niebie, jako i w sondażach wskazywały, że będzie rządził wiecznie. Mamidła to jednak były. I zdarzyło się tak, że pewnej niedzieli Król Bul, popiwszy wina z królewskich piwnic, wsiadł w karocę i pijany na pasach zakonnicę w ciąży przejechał. Tak oto spełniła się przepowiednia Herolda Jąkały, który pół roku wcześniej w lisiej norze będąc widzenie miał. I ziściło się widzenie, a co się potem działo, to już na osobną bajkę temat. Dość dodać, że skutek był srogi i rządy w królestwie zbój Jarkacz rozpoczął, a na W S I spokojnej, W S I wesołej już tak spokojnie i wesoło nie było. Zaraz też w całym królestwie kolegia obrony pańszczyzny powstawać zaczęły i choć zbój Jarkacz nic o zniesieniu pańszczyzny nie mówił, to kto jaki folwark posiadał, od razu zagorzałym wrogiem nowego porządku się stawał, śpiewając: Ojczyznę dojną racz nam wrócić, panie, i za zgodą i bigosem tęskniąc. Ale nie tylko możni wrogami zniesienia pańszczyzny byli, bo to gdzie w jakiej W S I głupek wioskowy się znalazł, to pierwszy ci on do skakania na wiecach, a zbój Jarkacz tym większym okrutnikiem był, że wiecy tych nie rozpędzał, tylko czekał, aż obrońcy pańszczyzny na śmierć się zaskaczą. Taki był bez serca zbój. A nikt w całym królestwie nie potrafił czytać myśli Jarkacza tak dobrze jak wspomniany Herold Jąkała. Drukował on druki ulotne, gazetą elektorską zwane, w których myśli Jarkacza opisywał, a robił to z taką wprawą, że lud myślał, że to nie jeno myśli, ale czyny faktyczne Jarkacza są opisywane. I ogłosił Herold Jąkała, że siano dla konia zdrożeje, bo Jarkacz trakty budować chce, a nie ma za co, i haracz nałoży. I lud płakał trzy dni i trzy noce, aż okazało się, że żadnego haraczu nie będzie. I odetchnęli z ulgą woźnice i spokojniej spali. Przynajmniej oni. Bo oto Herold Jąkała ogłosił kolejną plagę. Oto Jarkacz ulgi na dyliżanse dla żaków zlikwiduje i kto pół dukata płacił, teraz całego oddać będzie musiał. I znów lud płakał trzy dni i trzy noce, aż okazało się, że ulgi na dyliżanse owszem, zlikwidowane zostać miały, ale to jeszcze stare statuty księcia kaszubskiego regulowały i zbója Jarkacza w to mieszać nie uchodzi. I tak oto Jarkacz drwił wciąż z Herolda Jąkały, myśli swe odwołując. Zdarzyło się też, że na turnieju rycerskim któremu sam namiestnik się przyglądał, gwizdy posłyszano, a Herold Jąkała swoje wiedział i bez trupa, to jest bez zwłoki ogłosił, że oto giermkowie na turnieju namiestnika znieważyli i tumult wszczęli, a lud dał wiarę tym pogłoskom. Nie na długo jednak, bo oto nie minął dzień, a giermkowie ze stolicy królestwa, zwanej przez cudzoziemskich kupców Warsaw, co w narzeczu ludu zamorskich znaczy tyle co wojenna piła, a także giermkowie Lecha z Grodu Doznań odezwę spisali, że żaden giermek nie gwizdał i gwizdać nie mógł, bo na namiestnika, który rozum i godność człowieka posiada, a rycerzy wyklętych szanuje, na takiego gwizdać się nie godzi. I znów słowa Herolda Jąkały okazały się być warte tyle co lokata w skarbiec Ambergold albo rady Ryszarda Lwie Odsetki, a słów takich na wiatr puszczonych wiele jeszcze było. A gdy nadszedł dzień czarny dla pańszczyzny i zbój Jarkacz prastare statuty złamać się ważył, a Herold Jąkała trąbił i na alarm bił, a zali ktoś uwierzył, to już same, drogie dziadki, pomiarkujcie.